T V Podkarpacie kropka P L.
W meczu piątej kolejki rozgrywek czwartej Ligi Podkarpackiej zespół Ekoballu Stali Sanok zmierzył się na Wierchach z Sokołem Kolbuszowa Dolna. Pomimo optycznej przewagi sanoczan, pojedynek zakończył się remisem, z którego niewątpliwie bardziej cieszą się goście. Zapraszamy do obejrzenia skrótu spotkania i wysłuchania opinii trenerów.
Jedź, Koras, Koras!
Ostatni w dniu dzisiejszym gwizdek sędziego pana Mateusza Mastaja kończy bezbramkowe spotkanie, podział punktów. Brawami dziękujemy zawodnikom obu drużyn za grę w dzisiejszym spotkaniu.
No tak, jestem bardzo zadowolony z, z tego remisu, aczkolwiek e, o, mogliśmy się, mogliśmy się pokusić nawet o, o, o takie większą zdobycz. E, no bo powiem szczerze, że gospodarze poza tą pierwszą sytuacją, bodajże tam w trzeciej minucie, e, z, gdzie, gdzie nasz bramkarz wybronił tą sytuację, e, no to takich, takich klarownych sytuacji, no oczywiście przycisnęli nas w drugiej połowie, szczególnie od sześćdziesiątej minuty, ale no ogólnie no chłopaki tyle zdrowia zostawili na boisku, że, że, że ten punkt nas naprawdę bardzo cieszy, bo, bo no w tej sytuacji, w jakiej jesteśmy w tej chwili, to, to ten, może od tego trzeba będzie zacząć. Od, od pierwszego punktu takiego na trudnym terenie i, i, i zdobytego po walce.
Właśnie jak pan ocenia początek sezonu w wykonaniu swojego zespołu?
No troszeczkę inaczej sobie to wyobrażaliśmy. No ja przede wszystkim my mamy troszeczkę taki, taki niesprzyjający terminarz, bo, bo, bo oprócz tego pierwszego meczu w Pruchniku, gdzie, gdzie też mogliśmy wygrać, no to potem już mieliśmy tych, tych mocniejszych przeciwników. Może dlatego, że, że to jest młody zespół naprawdę, za bardzo chcieliśmy się, otwieraliśmy się za bardzo i, no i dostawaliśmy takie bramki, które się nie, no, nie, nie powinny zdarzyć. No i ja myślę, że ten, o ten dzisiejszy punkt to będzie taki przyczynek do, do, do tej lepszej dyspozycji i wreszcie, wreszcie e, lepiej będziemy grać i punktować. Chociaż no dalej, dalej mamy e, trudny terminarz, bo jedziemy do Polonii Przemyśl i do Jarosławia. No ale to wszystko w rękach i nogach, że tak powiem, i głowach chłopaków, no żeby sobie poradzić. No.
Chcieliśmy, że mocno zacząć to spotkanie od, od mocnego akcentu, wyjść wysoko na przeciwnika, szybko odbierać piłkę i myślę, że to w pierwszych dziesięciu minutach się udało. No, bodajże mieliśmy dwie, trzy takie sytuacje bardzo klarowne, których nie udało się ym, wykorzystać. Ym, Później dominowaliśmy, myślę, myślę, całe spotkanie. Tych sytuacji może aż tyle nie było. Ym, no ale jak najbardziej to spotkanie było meczem do wygrania. Druga połowa, troszeczkę szczęście się do nas uśmiechnęło, bo przeciwnik po stałym fragmencie też uderzył w poprzeczkę. No natomiast myślę, że piłkę meczową mieliśmy w tej osiemdziesiątej piątej minucie na piątym metrze. Nie przechyliliśmy szali na swoją korzyść. No mówi się trudno i, i gramy dalej.
T V Podkarpacie kropka P L.